Witam Państwa serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że przyjechaliście, przyszliście, przybiegliście po to, by w Kwidzynie przybić pionę. Wspaniała impreza, gratuluję organizatorom i życzę najlepszych z możliwych czasów, ale przede wszystkim może nie czas jest tutaj ważny. Wspaniałej zabawy, aura dopisuje, pogoda dopisuje. Nie jest ani za gorąco, ani za zimno, jest w sam raz. Życzę Wam wszystkim powodzenia. Wszystkiego dobrego.
Tak jak obiecaliśmy, spotykamy się w tym roku. Trasa została niezmieniona, także ci, co biegli, wiedzą, czego się spodziewać. Ci, co nie biegli, zobaczymy, co powiedzą na mecie.
7 września 2019 roku i trzecia biegowa piona w Kwidzynie. Biegowa piona, czyli firmowa, sztandarowa impreza Kwidzyńskiego Stowarzyszenia Kwidzyn Biega, a obok mnie jego szef, prezes Krzysztof Zamyślewski. Dzień dobry, czy właściwie z wami to przybij piątkę powinno się tak, nie? Witam serdecznie.
Tak, przybij piątkę, ale na mecie, także za rok liczymy, że pobiegniesz z nami. <laughs>
Mhm.
Pobiegnę pod warunkiem, że prezes też pobiegnie, pobiegniemy razem, bo to jest taki trend, o którym zresztą porozmawiamy później, działacze raczej nie biegają. Ale mówiąc zupełnie poważnie, Krzysiek, zaczynaliście 2 lata temu, 3 lata temu właściwie. Pierwsza biegowa piona była skromną imprezą towarzyszącą Mistrzostwom Polski w przełajach. I właściwie już wtedy można powiedzieć, że ta impreza towarzysząca, taka trochę spontanicznie zorganizowana, trochę amatorska, trochę nawet przyćmiła te mistrzostwa.
Tak, wtedy było bardzo, że tak powiem, wyniki, które były osiągnięte, były bardzo dobre, bo przyjechali zawodnicy, o których możemy teraz naprawdę powiedzieć, że są w Polsce, osiągają super wyniki. Anna Gosk biega bardzo dobrze i wygrywa na półmaratonach, a wśród mężczyzn wtedy wygrał mąż Angeliki Cichockiej, także też zawodnik bardzo dobry.
No i pewnie sukces tej pierwszej spontanicznie zorganizowanej edycji skłonił was do tego, żeby trochę przy pomyśle pomajstrować i na dzień dobry kwidzyńska piona przestała być pioną, tylko tak naprawdę stała się dziesioną.
Znaczy to było z założenia od razu, że to będzie dziesiona. Piona była wtedy, bo było na stadionie i to było trochę ograniczenie takie nasze. Chcieliśmy się trochę wypromować akurat przy tym biegu, przy Mistrzostwach Polski. To nam się też udało, ale z założenia była tutaj ta dziesiątka i tutaj Miłosna, bo tutaj są naprawdę bardzo piękne tereny do biegania, nasze okolice tutaj Miłosnej, no my biegacze znamy je, rowerzyści je znają. Chcemy to pokazać innym, chcemy zaprosić ludzi do biegania nie na ulicy, chociaż też to jest fajne, ale też biegania w przyrodzie, w przełajach. To jest naprawdę coś, co przyciąga coraz większą rzeszę ludzi.
No dobrze. Słuchaj, w Kwidzynie i w okolicach biegów, dziesiątek, poczynając od legendarnej już dziesiątki papiernika, poprzez imprezy organizowane przez inne stowarzyszenia biegacze, półmaratona, a nawet maratony nie brakuje. Jak na tym tle plasuje się kwidzyńska biegowa piona, a właściwie ile osób odpowiada na wasze zaproszenia?
No w tym roku prawie podwoiliśmy liczbę osób w porównaniu do zeszłego. W tamtym roku było 153 osoby, w tym roku było prawie 270, co nas bardzo cieszy. No, miejmy nadzieję, to ma być też impreza taka bardzo lokalna. Nie chcemy też tego jakoś ten, bo takie imprezy niszowe są fajniejsze. Tu ludzie przyjeżdżają, bawią się, nie czują się jakoś mocno spięci. Z takiej imprezy po prostu są fajniejsze i miejmy nadzieję, że ta impreza taka zostanie, że będzie taka kameralna, fajna, że wszyscy się będą bardzo dobrze czuć.
Właśnie, bo obserwując was przed startem, podczas rozgrzewki i rejestracji w biurze zawodów <laughs> zauważyłem, że wy tu wszyscy się świetnie znacie i ta impreza ma chyba bardziej towarzyski niż sportowy wymiar.
No, towarzyski na pewno też, no bo chcemy się bawić, tak? A czy sportowy? No, rekord trasy jest taki, bym powiedział, wygórowany. Zobaczymy w tym roku, ale 37 tam z hakiem, czy 37,42, no to kto przebiegnie szybciej, no to zapraszamy do nas.
No właśnie, mówisz 37 minut z sekundami, to jest rekord 10-kilometrowej trasy, ale nie takiej zwyczajnej trasy, bo trasa jest przełajowa i o sporych przewyższeniach.
Tak, to jest typowy przełaj. Tutaj nie ma, nie wiem, nie biegamy w las i nie biegniemy głównymi jakimiś traktami. Tutaj jest piach, są kamienie, są górki, z górki pod górkę jest górka jedna na 8 kilometrze, która wszyscy o niej pamiętają później po biegu, także no daje w kość na pewno. Na pewno wszyscy będziemy to widzieć, na pewno będą zmęczeni, ale myślę, że zadowoleni.
No dobra, to porozmawiajmy jeszcze chwilę o Stowarzyszeniu Kwidzyn Biega, jedno z licznych kwidzyńskich stowarzyszeń promujących aktywny, zdrowy styl życia. Ja tylko przypomnę Państwu, że to właśnie dzięki staraniu Stowarzyszenia Kwidzyn Biega tu w okolicznych lasach na Miłosnej już chyba 2 lata temu oznaczono specjalną trasę dla biegaczy. Trochę dajecie sobie fory, bo jak znam życie, trasa waszej piony trochę biegnie po tej trasie, którą sobie wyznaczyliście w tutejszych lasach.
No nie do końca, nie do końca. To są wyznaczone tak naprawdę trzy szlaki. Jest szlak kilometrowy 4600 i 9600. No, częściowo się łapie, częściowo, ale to nie jest zupełnie to samo. No, tutaj jest naprawdę takie tereny piękne, że możemy zrobić bieg, nie wiem, naprawdę bardzo piękny i mamy trasę na 15 kilometrów. Może w przyszłym roku zgłosimy do budżetu obywatelskiego i ją oznaczymy, bo jest naprawdę przepiękna.
Ale lekki handicap macie, bo biegacie u siebie, bardzo też dbacie o oprawę imprezy, pomimo tego, że jak mówisz, jest kameralna, adresowana do mieszkańców Kwidzyna i okolic, to lipy tutaj, jakby młodzi ludzie powiedzieli, nie ma. Na przykład zwycięzcy tegorocznego biegu otrzymają taką oto pamiątkową statuetkę, która swoją wagę ma, bo wbrew temu pozory mylą, nie jest to wcale jakiś paździerz z PCV, tylko solidny metalowy mel.
Tak, dokładnie. I statuetki, i medale zawsze chcemy, żeby były wyjątkowe. Ale nie tylko to, bo w naszych pakietach dla zawodników przygotowujemy zawsze coś wyjątkowego. Chcemy, żeby my tak naprawdę nam zależy, żeby ludzie byli zadowoleni, żeby wszyscy czuli się zwycięzcami, żeby ten pakiet, który odbiorą, też dla nich był czymś takim fajnym, fajną nagrodą za udział w tym biegu. Także dlatego też mamy w tym roku w pakietach i wieszaki, i skarpetki biegowe.
No właśnie, o te skarpetki muszę cię zapytać, bo trochę wbrew nazwie imprezy, impreza piona, na medalu, na statuetce piona, a wbrew oczekiwaniom okrycie nie dłoni, a stopy.
Tak, dokładnie, ale jest to jeden z gadżetów, które biegacze używają no, zawsze, tak? Skarpetki się używa zawsze i fajnie się prezentują, z fajnym motywem naszej łapy. Także mieliśmy taki pomysł i zrobiliśmy go. Może za rok zrobimy rękawiczki.
Zobaczymy, co zrobią za rok, a tymczasem czekamy na mecie, na zwycięzców tegorocznej trzeciej edycji biegowej Piony. Osoba, która jako pierwsza przekroczy linię mety, otrzyma właśnie taką statuetkę, pionę z jedynką, a obok mnie Krzysztof Zamyślewski, prezes Stowarzyszenia Kwidzyn Biega, stowarzyszenia, które organizuje tą sympatyczną, rodzinną, rekreacyjną imprezę. Dziękuję serdecznie i co, piona?
Piona. Piona, dzięki bardzo.
Zwycięzca tegorocznej kwidzyńskiej biegowej piony, posiadacz aktualnego, poprzedniego i w ogóle wszystkich rekordów trasy, czyli Bartosz Kotowicz, Kwidzyn Biega. Dzień dobry, a właściwie biegowa piona.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Słuchaj, tutaj jeszcze przed rozpoczęciem biegu wszyscy wskazywali na ciebie jako na faworyta tego biegu. Rzeczywiście przyjąłeś takie założenie, że nie dość, że wygrasz, to jeszcze poprawisz swój ubiegłoroczny czas?
Miałem taką nadzieję, że poprzez swoje treningi, poprzez prace treningowe postaram się jeszcze lepiej ten czas zaliczyć w dzisiejszym biegu. A więc udało się dzisiaj parę sekund poprawić. Trzeba umiejętnie przygotować się i do tego wymagana jest podstawa biegania i umiejętność utrzymywania kadencji kroków.
A co to znaczy kadencji kroków? Na początek powiedz mi, bo bardzo mnie to zaintrygowało.
To jest utrzymać tempo, czyli prędkość w kilometrowych odcinkach, tak powiem, bo to też wymaga umiejętności, mówiąc o treningu wytrzymałościowym.
Aha. No właśnie, bo ty jako jeden z pierwszych, a właściwie pierwszy wyrwałeś się z linii startu, no i pierwszy przybiegłeś na linię metę. Co znaczy, że na całym dystansie 10 kilometrów utrzymywałeś to mordercze tempo?
Na biegach przełajowych nie wszędzie da się utrzymać w kilometrowych odcinkach. Tak na piąty kilometrze miałem czasy tak 17 minut i 30 parę sekund. No to tak powiem, na przełajach nie jest tak najgorszy. Później już były takie odcinki no, wymagające, gdzie trzeba było te biegi, wybiegi, tak 8 kilometr to już wiadomo, ta duży podbieg, tak, duża górka, ale też miejscami zbiegi, wybiegi, to jest bieg do góry, z górki, no trochę nierówności na tych powierzchniach, na podłożach, więc trzeba bardzo dobrze siłę złożyć, żeby jeszcze tempo lepsze utrzymać. No tak miałem 3:33, 3:20 parę, 3:40, 9:08, ale też 3:20 to już takie tempo najlepsze właśnie na tym trasie na 1 kilometr.
To powiedz, ile udało ci się urwać w stosunku do ubiegłorocznego czasu, który też był rekordem tej trasy?
Myślę, że dzięki dobrego przygotowania się w tym roku udało się parę sekund poprawić, choć niewiele brakowało, żeby złamać 37 minut na ten 10 km. Bardzo niewiele, bo parę sekund trochę zabrakło. No wiadomo, piaszczyste ścieżki, tereny nie zawsze pozwoliły tak jeszcze równomiernie rozłożyć siły, żeby utrzymać kadencję kroków, ale parę sekund dzięki swojej staraniom udało się właśnie osiągnąć o parę sekund lepszy wynik tego dzisiejszego biegu.
Około 10 słyszałem, ale też tutaj oczekując na ciebie, czy właściwie na zwycięzcę biegu na mecie, podsłuchałem, że podobno ty masz taki plan, że to 37 to złamiesz w przyszłym roku.
Mam nadzieję, że postaram się jeszcze lepiej przygotować się, aby mieć lepszy efekt technicznie, ekonomicznie, szybko, bezpiecznie biegać.
Mhm. Proszę Państwa, jeszcze raz Bartosz Kotowicz, zwycięzca poprzedniej, tegorocznej edycji kwidzyńskiej biegowej piony, posiadacz wszystkich możliwych rekordów trasy. Jak tak dalej pójdzie, to również tych, które jeszcze nie padły. Gratuluję serdecznie, no i życzę sukcesów w kolejnych biegach, na starcie których jeszcze w tym roku staniesz.
No już niedługo, bo za tydzień w sobotę właśnie jadę do Gdańska na bieg w Westerplatte na 10 km, też już będzie dystans, nie? No i mam nadzieję, że jak wszystko pójdzie dobrze w planach treningowych, jak wszystko będzie dobrze, jeżeli będzie organizm podatny, to mam nadzieję, że jeszcze na dystansie kilometrów złamię nawet 35 minut, ale no wiadomo, bardzo trudne zadanie, ale będę chciał właśnie to zrobić.
Na mecie trzeciej biegowej piony w Kwidzynie zameldował się Ryszard Bartosiak, człowiek, który bywa na wszystkich imprezach biegowych albo na prawie wszystkich i to w dodatku w dwóch rolach.
Tak, w dwóch rolach, dziennikarza i biegacza.
Aha. Jak ty to godzisz, powiedz mi, bo z jednej strony no, obowiązki prasowe, wydawca wymaga, aby materiał był, ale wynik też chciałoby się zrobić.
To się zgadza, tak. I to jest tak, do początku było trudno pogodzić. W tej chwili oczywiście robię trochę zdjęć na początku biegu, a potem już robię tak jak ja przybiegnę, zaczynam robić te zdjęcia. Natomiast no, lubię biegać i ten wynik staram się robić jak najlepszy, choć dzisiejsza trasa była bardzo wymagająca.
No właśnie, znasz już czas, który uzyskałeś?
Około 52 minut, to naprawdę jestem zadowolony, tym bardziej, że ten rzeczywiście tak zwany ten koszmarny 8 kilometr to jest prawda. Tak, podbieg gdzieś koło 200 metrów i trasa piaszczysta, tam się trochę można się sporo zmęczyć. Na tą trasę to jest bardzo dobry wynik dla mnie, także to jestem zadowolony. Chciałem, żeby się zmieścić, jak do 55 minut udało się.
No i udało się. I teraz chwilę musisz odsapnąć. No i obowiązki dziennikarskie wzywają. Czytelnicy Kuriera Kwidzyńskiego muszą zobaczyć zdjęcia.
No tak, zgadza się. Zdjęć trochę zrobiłem. W trasie nie biegnę. Jak biegnę, to nie robię zdjęć. Robię na końcu, no już na mecie, jak przybiegnę. Także nigdy nie udaje mi się zrobić zdjęć najlepszych biegaczy, no bo ja trochę później przybiegam. <laughs>
Ale to zawsze można się wymienić z organizatorami i tak dalej. Powiedz mi, a w tych imprezach, a propos najlepszych biegaczy i tak dalej. Tutaj organizator Krzysiek Zamyślewski podkreśla, że istotne jest spotkanie, atmosfera i tak dalej. Rzeczywiście to wszystko, o czym on mówi, ważniejsze jest od wyniku sportowego?
Zgadza się. Atmosfera na biegach jest super. My się spotykamy, wielu z nas, jeździmy na różne biegi i czuje się taką fajną adrenalinę, taką fajną moc i taką radość, że możemy się spotkać i biegać. Często bywa tak, że nawet na trasie rozmawiamy między sobą, gdzie byliśmy, jaki bieg następny biegniemy i ta atmosfera, o czym Krzysiu Zamyślewski mówi, jest prawdziwa. To jest taka rzecz, która nas tu ciągnie do tego biegania.
No to jeszcze na koniec pochwal się, jak wygląda twój tegoroczny kalendarz biegowy, co za tobą, co przed tobą.
No, za mną półmaraton Bronka Malinowskiego. No, oczywiście byłem w Sadlinkach, bieg plebiscytowy w Janowie. No a przede mną bieg w Gniewie. Tego samego dnia jest Liwa Cup w Prabutach i nie wiem, czy pobiegnę. Na pewno pobiegnę w Gniewie, ale nie wiem, czy pobiegnę w Prabutach na 5 kilometrów. No i oczywiście Traktor Team, bieg półmaraton traktora. To takie najbliższe. No oczywiście potem następne biegi gdzieś w Suszu, w Tczewie. Także trochę jest ich.
Trochę jest, proszę Państwa, jeszcze raz. Ryszard Bartosiak, biegający dziennikarz, człowiek, który biega i jednocześnie dokumentuje imprezy biegowe. Gratuluję wyniku, no i do zobaczenia na następnych biegach.
<laughs> Dziękuję, również. Bardzo się cieszę, dziękuję.
To piąteczka biegowa. Dzięki. Biegowa Piona w Kwidzynie, impreza organizowana przez Stowarzyszenie Kwidzyn Biega, ale bardzo licznie obsadzona przez przedstawicieli poniekąd siostrzanego, a poniekąd trochę konkurencyjnego stowarzyszenia legendarnego, już trochę Traktor Team Gmina Kwidzyn. Obok mnie pan Jerzy Tumiłowicz. Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Proszę mi powiedzieć na dzień dobry, jako prężnie rozwijające się stowarzyszenie, które nie tylko biega, ale organizuje poważne imprezy biegowe. Jak pan ocenia pionę biegową?
No, bardzo ciekawy bieg, ciekawa trasa, trochę wymagająca, no ale No bardzo ciekawa, no.
Wszyscy mówią, że szczególnie 8 kilometr dobrze przewentylował płuca.
No to jest taki nieduży podbieg, ale no, na przykład w Gniewie też jest dość spora górka, tam jest prawie 800 metrów, no tu jest tam niecałe 100 metrów tej górki, także no idzie przebiec, no. Trzeba małym truchtem, ale podbiec, no albo trochę się przejść.
Panie Jerzy, ja przed chwilą rozmawiałem ze zwycięzcą tegorocznej i ubiegłorocznej edycji, czyli Bartoszem Kotowiczem z Kwidzyn Biega i on wyrzekał na ten 8 kilometr, a pan mówi, no mała górka.
No, no trudno, no co, no podbieg i tyle, no wszystko. No.
Podbieg i tyle. Proszę mi powiedzieć czas.
Czas dzisiaj miałem 53 minuty 05 bodajże, jak zobaczyłem na tym, także no zadowalający. No.
Zadowalający. No i warto też dodać, że chociaż zwycięstwo padło łupem gospodarzy, Kwidzyn Biega, to trzy kolejne miejsca na mecie, drugie, trzecie i czwarte w kategorii mężczyzn oraz drugie i trzecie w kategorii kobiet wziął Traktor Team.
No jesteśmy dość prężnym takim stowarzyszeniem, licznie reprezentujemy gminę w całej Polsce. Byliśmy tydzień temu na praskim półmaratonie warszawskim, też całym autokarem sponsorowanym przez gminę Kwidzyn, między innymi z autokar, także no, rozwijamy się dość prężnie. Zapraszamy również na nasz półmaraton, który będzie na początku października, Traktor Teamu, który no już kolejny raz organizujemy, także
Trasa ta sama, półmaratonu, startujecie z KPTT i po okolicznych lasach?
trasa ta sama, co w zeszłym roku, z Parku Przemysłowo-Technologicznego startujemy, także no zapraszamy wszystkich. No.
I my również zapraszamy razem z panem Jerzym Tumiłowiczem, przedstawicielem Traktor Team Gmina Kwidzyn, dzisiaj na mecie kwidzyńskiej biegowej piony. Ja dziękuję serdecznie, no i do zobaczenia na mecie waszej, na starcie i mecie waszej imprezy, czyli półmaratonu Traktor Team. To co, piona?
Piona.
Super, brawo Kwidzyn, fantastyczny bieg, przybiegam za rok. Piona, Miłoraz, pozdrawiam.